Cześć. W poprzednim odcinku omówiliśmy pokrótce rozkładanie U V-ków. Będziemy jeszcze nie raz wracać do tego tematu. Ale teraz zajmijmy się drugim sposobem nakładania tekstur, czyli mapowaniem. Ma on swoje wady i zalety, niestety, zatem nie zwlekajmy, zaczynajmy. Przygotowałem sobie trzy obiekty, na których będę omawiał działanie U V W Map. Wybieram boksa i aby ułatwić sobie pracę, przy pomocy prawego przycisku myszy wywołuję menu, w którym wybieram Isolate Selection. Jak widzisz, wszystkie obiekty poza wybranym boksem zniknęły ze sceny, ale nie na stałe. Kolejne kliknięcie prawym przyciskiem i wybór End Isolate przywraca widoczność wszystkich modeli. Ten sam efekt uzyskam przy pomocy maleńkiej ikonki na dole viewportu lub skrótu Alt Q. Dodaję modyfikator Edit Poly i przeciągam na boksa przygotowaną wcześniej teksturę. Jak widzisz, Max rozłożył nam ją całkiem ładnie na całej powierzchni i każda ściana jest równo oteksturowana. Jedną z zalet zastosowania mappingu jest możliwość łatwego dopasowania praktycznie dowolnej tekstury, a dodatkowo powtarzające się tekstury, na przykład cegła czy bruk, pozwalają stosować lekkie, stosunkowo małe mapy na dużych powierzchniach, nie obniżając jakości teksturowania. Po dodaniu modyfikatora U V W Map domyślnie jest on ustawiony na mapowanie planarne, czyli że rzutowana jest na model płaszczyzna tekstury, ale tylko z jednej strony i nie zawija się ona w żaden sposób. Ten tryb sprawdza się na stosunkowo płaskich powierzchniach, ale też na niektórych detalach. Zwróć uwagę, że góra i dół boksa są oteksturowane prawidłowo, ale boki są jakby rozciągniętymi pikselami tej tekstury. Rozwinę teraz ten modyfikator i wybiorę gizmo. Teraz mogę manipulować samą teksturą. Oczywiście poruszanie w pionie niczego nie zmienia, ale możesz zobaczyć zarys tekstury, która jest mapowana na model. Poruszając gizmem mogę ją przesuwać, obracać i skalować, dopasowując do konkretnego obiektu. Jednak tryb planar ma pewne ograniczenia. Ponieważ teksturujemy boksa, zastosujmy mapowanie box. Jak widzisz, teraz model jest mapowany płasko, ale z sześciu stron, co w przypadku naszego modelu jest najlepszym rozwiązaniem. Zauważ też, że zmienił się wskaźnik gizmo. Jest teraz zarysem sześcianu. Oczywiście nadal mogę skalować, przesuwać i obracać, dopasowując go do modelu. Sprawdźmy, co jeszcze możemy tutaj popsuć.
Możemy wpływać na gęstość, przypisując ilość powtórzeń w każdej osi do parametru tile. Ustawienie zero informuje nas, że tekstura będzie wyświetlana na powierzchni dokładnie zero razy. Co warto zapamiętać, gizma, a nie modelu, chyba że gizmo ma wymiary takie same jak model. Tutaj jest właśnie przykład tego, o czym mówiłem wcześniej. Tekstura, którą nałożyłem na ten model, ma wymiary pięćset dwanaście na pięćset dwanaście pikseli. Zobacz, że na jednej ścianie mamy tych tekstur cztery na cztery, co oznacza, że jedna ściana ma rozdzielczość dwa K i pozwala wyrenderować niezłe zbliżenie. Mogę jeszcze zagęścić tiling i przy pomocy tekstury pięćset dwanaście na pięćset dwanaście uzyskać naprawdę dużą rozdzielczość. Tego typu zabiegi są bardzo często stosowane w modelach do gier, choć oczywiście daje się inne elementy, żeby tiling nie rzucał się w oczy, no i potrzebne są i tak lightmapy, ale do tego dojdziemy jeszcze w kolejnych odcinkach. Możemy też regulować wielkość rzutowanej mapy, liczbowo podając dokładne wymiary. Zauważ, że cały czas odnosimy się do wymiarów gizma. Wybranie Real World Map Size zmienia rozmiar tekstury na rzeczywiste wymiary i mapuje je zgodnie ze skalą sceny. Ok, stwórzmy szybko multi-sub-object z trzema materiałami. W linku powyżej znajdziesz filmik z informacjami o tworzeniu multi-sub-object. Dodam do każdego materiału trochę inną teksturę i przypiszę multisuba do boksa. Na razie powstał mały chaos. Spróbujmy sprawdzić, co się stało. Niektóre ściany mają teksturę taką jak materiał, ale inne są czarne. Przejdę do modyfikatora Edit Poly. Sprawdźmy, w jaki sposób są przypisane poszczególne materiały. Możemy to zrobić w wyborze Polygon w zakładce Polygon Material I Ds. Liczba przy Set I D mówi nam, który materiał z naszego Multi-Sub-Object jest przypisany do danego poligonu. W tym przypadku mamy slot trzeci, czyli materiał trzeci jest do niego przypisany. Tutaj pierwszy i drugi.
Czarna ścianka ma numer pięć, a że mamy materiały tylko na trzech slotach, to program wyświetla nam ten element jako czarny. Możemy łatwo to zmienić, wpisując liczbę slotu z materiałem, który nas interesuje. Powtórzmy tą samą operację dla pozostałych ścianek i wróćmy do U V W Map. Spróbujmy teraz poruszyć gizmem. Hmm. Nic się nie dzieje. Tak, to nie wina Maxa tym razem. To ja nie wyszedłem z trybu Polygon w modyfikatorze Edit Poly. A że żaden poligon nie był zaznaczony, gizmo nie ma wpływu na żadną ze ścianek. Spróbujmy teraz. No tak, teraz działa. Co jeśli jednak będę miał wybrany jakiś poligon? W takim przypadku edycja przy pomocy U V W Map będzie dotyczyła tylko i wyłącznie wybranego poligonu albo poligonów. I modyfikacja będzie dotyczyła poligonów wybranych w modyfikatorze poniżej. Zatem można te poligony zmieniać lub dodawać albo odejmować. Żeby jednak teraz pozostawić modyfikację, zacząć w inny sposób zmieniać inne poligony, musimy dodać kolejny modyfikator Edit Poly, wybrać odpowiedni poligon i kolejny U V W Map. Żeby przypadkowo czegoś nie popsuć i zapisać te wszystkie zmiany, klikam prawym przyciskiem na modyfikator i wybieram Collapse All. Ok, sprawdźmy teraz cylinder. Nadam mu ten sam multi-subobject i przypiszę ten sam I D do wszystkich poligonów. Może trzeci materiał. Wyizoluję go przy pomocy prawego przycisku i kliknięcia Isolate Selection. Dodajmy U V W Map. Hmm, coś nie tak. Nie mogę manipulować teksturą. Tak, bardzo często zapominam o wyłączeniu selekcji przy dodawaniu nowego modyfikatora. Ok, planar omówiliśmy i na walcu nie będzie on działał dobrze. Z boksem jest problem na krawędziach rzutowania.
Ale mamy przecież cylindrical z dodatkowym okienkiem cap, gdy chcemy mapować na górze i na dole walca. Jak widzisz, tekstura została jakby owinięta wokół gizmo. I tu mała uwaga, zobacz, że zmiana skali średnicy gizmo walca nie ma praktycznie wpływu na rzutowanie, ponieważ mapa tylko oddala się od centrum, ale nie zwiększa się jej gęstość. Aby to zmienić, musimy powielić ilość tekstur wyświetlanych na powierzchni gizmo walca przy pomocy tiling. No to zbudowaliśmy piękną wieżę. Dodajmy szybko jakieś drzwi. Wybieram cztery poligony i nadaję im I D jeden, czyli taki drewnopodobny kolor. Teraz gizmo jest trochę spłaszczone, bo program próbuje automatycznie dopasować je do części walca. Oczywiście skaluję cały obiekt, bo nie wybrałem subtoola gizmo w modyfikatorze U V Map. I jak widzisz, mam drewniane drzwi w moim kamiennym walcu. Tekstura może przedstawiać prawdziwe drzwi, czy okna, czy co tam akurat potrzebujesz. Możesz to narysować albo wykorzystać zdjęcia prawdziwego obiektu. Została nam sfera. Dodam materiał. Tym razem może zostawię ten ceglany. I tu też planar nie działa jakoś szczególnie dobrze. Cylindrical też nie powala, a dodanie cap nie zmienia tego. Spherical wydaje się oczywiście najlepszym rozwiązaniem. Pomimo tego, że góra i dół modelu wyglądają troszkę dziwnie, to jest to wynik niedostosowania tekstury do działania ze sferą, ale generalnie jest bardzo ok. Shrink Wrap powoduje zawijanie tekstury do punktu, można to wykorzystać przy nieregularnych obiektach. Box, jak widzisz, nakłada jakby sześć płaskich map z sześciu stron. Face nakłada teksturę na każdą ścianę osobno. X Y Z to U V W to przeniesienie koordynatów sceny na układ U V W.
Jak większość elementów w Max, tak i mapowanie możemy w prosty sposób zanimować. Ale to zupełnie osobny temat. Tak tylko zapowiadam. Do zagadnienia mapowania będziemy jeszcze wracać i to nie raz. Na przykład w najbliższym projekcie, w którym narysujemy sobie jakąś roślinkę. Jak widzisz, U V W Unwarp nie jest jedyną słuszną metodą tworzenia materiałów. Czasem jest faktycznie znacznie lepsza, ale zdarzają się sytuacje, w których zastosowanie mapowania daje bardzo dobre efekty i pozwala zaoszczędzić dużo miejsca i czasu. Na dzisiaj to wszystko. Nie zapomnij o subskrypcji i kciuku w górę. Chętnie odpowiem na pytania, jeśli jakieś masz. To był trzy D Maniak. Do usłyszenia.